Przed startem tego filmu powiedzmy, że dodam cztery osoby do znajomych. Dwie na główne konto w Brawl Stars, a dwie na moje drugie konto. Więc jeśli chcecie, żebym was dodał, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał, gdyż to tylko nagroda dla widzów, najlepiej z dzwoneczkiem, i napiszcie w komentarzu wasze I D. Siema, siema, tutaj Torii. W dzisiejszym odcinku pokażę wam pięć najgorszych rzeczy z najnowszego Brawl Talka, a co za tym idzie, update'ów Brawl Stars. Myślę, że w większości z tych rzeczy się ze mną zgodzicie, więc oglądajcie od początku do końca, żeby nic nie przegapić. Wbijajcie na mojego Instagrama Toriety, każdy kto mnie tam zaobserwuje, to polajkuje wam jakąś foteczkę, link macie w opisie. A ja już nie przedłużam tego wstępu i lecimy. Numer jeden. Wizard Byron. Chodzi mi tu o nowego skina do Byrona, a bardziej o jego nazwę. Pierwszy raz w Brawl Stars zdarza się tak, że jakiś skin nazywa się tak samo jak inny skin do innej postaci. No bo jak pewnie wiecie, mamy od dawna w grze już Wizard Barleya. Co więcej, początek nazwy dwóch tych zadymiarzy wymawiany jest tak samo, bo i u Byrona wymawiamy na początku Ba, i u Barleya tak samo. A więc na pewno mega będzie się to myliło, <laughs> a wydaje mi się, że twórcy na spokojnie mogli wymyśleć jakąś inną, podobną nazwę, żeby to ze sobą nie kolidowało. Na przykład Mag Byron czy Magical Byron, byłoby to coś innego, a też o podobnym znaczeniu. Ale no trudno, będziemy musieli przyzwyczaić się do takiej samej nazwy, więc od dziś mamy dwa Wizardy, a nawet trzy, bo jest jeszcze czerwony Wizard Barley. Jak coś, powiedziałem, że dotyczy to tylko tutaj Wizard Barleyów, że żaden inny zadymiarz tak nie miał, że były dwie te same nazwy skinów. Pewnie będziecie się kłócić ze mną o Street Ninja Tarę i o Ninja Ash, ale tam są inne nazwy, bo tu jest samo Ninja Ash, a tam jest Street Ninja Tara i składa się z dwóch słów, więc to jest co innego. Tutaj mamy i Wizard, i Wizard, więc tutaj jest typowo to samo. Numer dwa. Klany. Tutaj chyba nie muszę się o tym rozgadywać. Dla większości osób jest to masakra i bardzo słaba zmiana. Może jeszcze nie typowo w tym update'cie, bo będzie to w kolejnym, ale no w tym Brawl Talku twórcy już nas o tym uprzedzili, więc tak jakby się to tutaj zalicza. Chodzi oczywiście o to, że będzie tylko trzydzieści miejsc w klanach, gdzie teraz normalnie było po sto osób. No to siedemdziesiąt z nich trzeba będzie wywalić i mamy na to miesiąc. Bardzo nie spodobało się to graczom, w tym też mi. Szkoda, że będę musiał pożegnać się z wieloma spokoziomkami z klanu, ale no jest tylko trzydzieści miejsc. Oczywiście są też tego plusy, bo oznacza to, że twórcy szykują coś grubego w klanach, lecz jednak wydaje mi się, że na spokojnie, gdyby chcieli, to mogliby te zmiany wprowadzić też na stu członków w klubie, e, tak jak było to do tej pory, lub chociaż no zmniejszyć, nie do trzydziestu, tylko do pięćdziesięciu czy siedemdziesięciu. Wtedy nie byłoby aż takiej tragedii. Numer trzy, o tym mówiłem już w poprzednim odcinku, ale idealnie pasuje to też do tego filmu, a mianowicie chodzi o skina do Colette. Parę tygodni temu zakończyło się Supercell Make, kampania o Colette, czyli gracze tworzyli skiny do tej postaci. I najładniejszy z nich został wybrany do gry. Była to taka gladiatorka i każdy myślał, że wleci ona w tym update'cie, tym bardziej jak na miniaturce Brawl Talka zobaczyliśmy motyw zamkowy tego sezonu, to byliśmy praktycznie pewni, że ten skin też będzie, no bo <laughs> jest on takim właśnie gladiatorem, rycerzem i mega się z tym motywem kojarzy. Ale no jednak chyba się myliliśmy. <laughs> Oczywiście jeszcze nie na pewno, ale jednak w Brawl Talku nic o tym mówione nie było, więc wątpię, żeby go teraz dodali. Ale jakiś tam mały procent szans na to jest. Jak nie teraz, to pewnie wejdzie w kolejnym, lecz trochę mnie to dziwi, bo kolejny update może być już trochę halloweenowy, więc wystrój Gladiator Colette tak trochę średnio by tam pasował, ale zobaczymy, jak to będzie. Numer cztery dotyczy to bardziej Brawl Talka, w którym to nie mówili i nie pokazywali kompletnie karnetu. Mało co w ogóle wspominano o ósmym sezonie, a nowy karnet ani trochę nie został zaprezentowany. Okej, rozumiem to, że nagrody z sezonu na sezon w nim są podobne, ale fajnie byłoby zobaczyć chociaż okładkę, która będzie przy zakupie jego, oprócz tego emotki, które w nim będą, może jakieś fajne tło czy easter eggi, tak jak to jakiś czas temu widać było na przykład skarpetę Spike'a, jest to też w tym karnecie, że jak przesuniemy tam w lewą stronę do końca, no to jest ta skarpeta. No moim zdaniem powinni chociaż trochę go pokazać. Wiadomo, że niedługo w sneak peekach u twórców współpracujących z Supercellem pewnie on będzie yy, dokładnie zaprezentowany, ale takie rzeczy powinny być już na Brawl Talku, a tego no nie ma. Jest to już chyba trzeci raz, kiedy tak się dzieje. Niektóre sezony karnetu na Brawl Gadce pokazują, a niektóre nie. I nie do końca mi się to podoba. Dobrze, że chociaż wiemy, jakie skiny w nim będą, a one są całkiem spoko. Numer pięć. Super atak nowego zadymiarza, czyli ult. Nie sądzicie, że jest to już takie trochę odgrzewane danie? W sensie, no, taki ult jest już choćby u pana P, mamy niektóre podobne gadżety do tego i takie trochę to nudne już. Powinni wymyśleć jakiś inny, kreatywny ult, który nie jest podobny do innych zadymiarzy, bo jak dalej tak pójdzie i super ataki nowych postaci będą kopiowane od innych zadymiarzy, no to ludzie no po prostu szybciej się będą tym nudzili. A tego chyba twórcy nie chcą, więc mam nadzieję, że to taka jednorazowa sprawa i z ultów następnych będziemy już mega zadowoleni, a na pewno bardziej zadowoleni. No oby, trzeba trzymać za to kciuki. Numer sześć, o tym też w odcinku mówiłem już, ale też tutaj pasuje. Chodzi mi o liczbę H P sejfu na napadzie. Jak wiecie, została ona zwiększona z czterdziestu pięciu tysięcy na bodajże pięćdziesiąt sześć tysięcy, czyli aż o jedenaście tysięcy, co automatycznie oznacza dłuższe gierki na tym trybie. Moim zdaniem trochę bez sensu, gdyż gra powinna być fajna, płynna, a nie jakaś wydłużona, żeby ludziom się nie nudziła. Wiadomo, no to jakoś mega aż tak nie przedłuży, ale no trzeba być zbić o jedenaście tysięcy życia na sejfie więcej, żeby zakończyć giereczkę. Ale żeby nie było, że tak narzekam, to jak wbijemy dwa tysiące lajków pod tym odcinkiem, to pokażę wam też na przykład top pięć najlepszych rzeczy, które wbiły w tej aktualizacji, bo takie też oczywiście są. Możecie w komentarzu napisać ich przykłady, które powinienem dać do kolejnego odcinka, co według was jest na plus w tej aktualizacji, to będę widział, że długo oglądacie moje filmy, a nie wychodzicie od razu. Ale dla tych, co właśnie jeszcze zostali, to nie jest koniec tego filmu. Jako że współpracuję z Supercellem, to wczoraj otrzymałem od nich pierwsze sneak peeki i chciałem zaprezentować wam, jak będzie wyglądał ekran ładowania i nowe tło menu. Macie tutaj to pokazane w tle, <laughs> ja jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony i mega mi się to podoba. Lubię ten kolorek, w dodatku w tle mamy jakiś pył, co daje niesamowity efekt. Posłuchajcie teraz chwilę jednej z muzyczek z menu.
Kozacko się prezentuje, idealnie wpasowała się w zamkowy klimat. Ja co prawda zawsze gram na wyciszonym, ale no i tak fajnie. <laughs> A co więcej, obczajcie, jak wygląda dokładnie nowa mapka, jej zamkowe otoczenie. Tak będzie to wyglądało podczas rozgrywki, musicie przyznać, że gra się dosyć przyjemnie, serio, ja się już nie mogę doczekać, jak będę sobie na tym pykał. Znowu jest taki fajny klimat, co sprowadza nas do takich zamkowych momentów i myślę, że bardzo przyjemnie nam się będzie grało. W tym update'cie będziemy po jakimś czasie mieli też specjalny event i tam bodajże tło i muzyka znowu się zmienią, na właśnie takie. Takie pomarańczowe już kiedyś było, ale wygląda fajnie, też jest spoko i myślę, że taka spoko odmiana. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się to podoba, czy nie i które tło jest lepsze, czy to pierwsze, czy to drugie. Z chęcią przeczytam. No i co, mordeczki, tak to się prezentuje. Mam jeszcze tutaj sneak peeka dotyczącego nowego trybu. Generalnie sprawa tam wygląda tak, że za każdego killa mamy więcej pucharków, a jak będziemy kampić, to zbytnio nam się to nie opłaci. Chodzi o to, żeby właśnie robić jak najwięcej killi się da. Nie będę wam tutaj dokładnie tego tłumaczył, bo pewnie wczoraj widzieliście już u innych twórców, więc nie ma co zanudzać. <laughs> Dużo postaci, zostało też balance update, czyli niektórych lekko ulepszono, niektórych pogorszono, ale to też nie jest jakoś mega ciekawe, więc nie ma co przedłużać tego odcinka i was zanudzać. Ja po prostu, mordeczki, będę się już powoli z wami żegnał. Dziękuję z całego serduszka, że dotrwaliście do końca. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Przypominam, żeby subskrybować moje wszystkie kanały z dzwoneczkiem, kanał Torii, kanał Torii dwa i kanał Torii trzy. Jeśli je subujecie i to z dzwonkiem, to jesteście najlepszymi widzami i mega wam dziękuję. Wpadajcie też na mojego Instagrama Torii, bo jeśli mnie lubicie, to możecie sobie obczajać, co ja tam na co dzień robię w życiu. Wrzucam wam różne relacje, fotki moje, jak wyglądam, <laughs> jakieś śmieszne i takie inne. Dlatego no obczajcie sobie po prostu Instagrama, zaobserwujcie i będę wam, mordeczki, mega wdzięczny. Papa, dzięki, że dotrwaliście tutaj do tego momentu. Hejo!